Witam wszystkich, słuchajcie, dzisiaj króciutki film ze odśnieżania. Pokażę wam, jak się sprawuje pług, który kiedyś zrobiłem, przerobiłem, dorobiłem takie skrzydełka. Gdzieś tam ten film jest wcześniej, bo nagrywałem. A teraz sprawdzimy, jak on się tutaj sprawdza w terenie. Dlatego zaraz siadamy do maszyny i zobaczymy, jak to wszystko chodzi. O, zobaczcie, to jest ten pług. Zobaczcie, tutaj są te skrzydełka. O, które się, się składa i fajnie to wszystko zgarnia. Można go też wziąć na bok po skosie. On tak jest zamontowany, także jest teraz wszystko widać w praniu, jak to, jak to działa. To jest moja machina. O, widzicie? Popatrzcie, tutaj sobie, nie, z tamtej strony. O, a tu jest ta sprężyna, która amortyzuje jakby e, zaczepienia, e, gdzieś tam ma jakieś przeszkody, a tu jest druga sprężyna, która e, jakby góra-dół amortyzuje. No, a tym tutaj skrzydełko oczywiście można sobie prostować, tutaj są tak regulacja, a tu mamy, słuchajcie, wyciągamy i jedną ręką sobie to skręcamy. Na razie nie będziemy skręcać, bo chyba nie ma, nie ma potrzeby. Pyk. No i dobra, wsiadamy do sprzętu i jedziemy. Trochę trudno mi to będzie nagrać, bo jedną ręką muszę, muszę ustawić, ale jedziemy. No i pięknie, zobaczcie, jak to super zbiera. Trochę za mocno przycisnąłem. O, teraz. No i taka robota, słuchajcie. Trochę nudy, bo śniegu nie ma dużo. Nie ma, nie ma jakby z jakichś takich większych zasp, żeby można zrobić, ale jakieś tam się. Najważniejsze, że płacą, nie? No. No i zobacz. Teraz wyjdę, to wam pokażę, jak fajnie to zagarnia.
O, widzicie? Popatrzcie, nie ucieka bokami, to trzyma. Fajnie, naprawdę jestem zadowolony, super. O, zobaczcie, mam odśnieżać parking. No jak ja mam to kurwa zrobić? Popatrzcie, ile aut. Mieli, mieli zapowiedziane, że ludzie, że będzie odśnieżane. Z drugiej strony też, no kurde, gdzie mają postawić auta, nie? No ale no kurczę, i tu jest problem, nie, z tym wszystkim. Ludzie się wkurzają, bo nie mają gdzie stanąć, ja się wkurzam, bo nie mam jak odśnieżyć i tak kuźwa. I tak w kółko. I tak, żeby byli wszyscy zadowoleni, wiecie, no a najbardziej ja, bo wiecie jak to jest. Money, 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 money. Także zima, zima, zima musi być, słuchajcie. Także lubimy zimę. <clears throat> Także słuchajcie, zima jest fajna, bo wiecie, nartki, e, odśnieżanie, można zarobić, można, jest, jest sporo przyjemności, także słuchajcie, kochajmy zimę, bo tak szybko odchodzi. Na razie, cześć. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich z kabiny mojego sprzętu ulubionego. Trzymajcie się, cześć.